5 kilo kebab, taj to. Nie różnicy.
I to dobry kebab? Jak oceniasz w skali od?
Najlepszy. Od 1 do 8 oceniam ma 10.
Od 1 do 8 ma 10. Nieźle.
Jakie jest mięso?
Proszę.
Jadłem przed chwilą.
Hmm?
Jadłem przed chwilą.
Ja weź gryz kebaba.
Jak oceniasz?
Jak oceniasz?
Dobre?
Dobre.
Co prawda trochę dziwne początki kanału, no ale myślę, że się rozkręci. Perski książę łapie kolejnego gryza.
Za każdym
Mordo. To się rozpierdala.
O. Mi to było te miłe podsumowanie dzisiejszego wieczoru. Kebab oceniamy na bardzo dobry. Powiedz
W skali od 1 do 10, ile dałbyś?
8.
8, 12.
12.
Pierwszy raz w życiu opinie jednego eksperta mamy podzielone. No nic, do zobaczenia w następnym odcinku.
Widzimy się niebawem.